Zespół, który jest powołany, przede wszystkim zweryfikowałam zakres zadań, który ten zespół do tej pory wykonał i zadania, które były wykonane na dzień siedemnastego maja, nie pozwalają zakończyć tego procesu do trzydziestego czerwca. Bo myślę, że to jest kluczowa informacja, która wszystkich interesuje, ponieważ nie były też wydane daty dla oferentów zakończenia tego procesu pod kątem zapoznawania się z danymi w księgach rachunkowych i potwierdzenia, że dalej podtrzymują swoją ofertę. W związku z tym dzisiaj podpisałam pisma do obu oferentów z wyznaczeniem terminu szóstego czerwca. Jeżeli szóstego czerwca spłyną do miasta potwierdzające informacje dalsze przystąpienie do prac, to dziewiątego czerwca razem z firmą doradczą, która była już wybrana wcześniej i miała umowę podpisaną na trzy miesiące, tą umowę będę aneksowała, ponieważ automatycznie ten proces musi się wydłużyć. I od dziewiątego czerwca firma doradcza zaczyna pracować nad przygotowaniem całego procesu negocjacyjnego. Efektem końcowym tego procesu negocjacyjnego będzie przedłożenie przez prezydenta miasta na sesję Rady Miasta dwudziestego dziewiątego września projektu uchwały o zbyciu akcji. Jeżeli taka uchwała będzie podjęta, to wówczas zarządzeniem prezydenta wydawane są kolejne akty prawne i mniej więcej w połowie października powinno wtedy nastąpić podpisanie umowy i zbycie akcji.